Frania z Jolą są na planie na Wspólnej i poznają postaci, które tam grają. Jedną z nich jest aktorka grająca Weronikę Wilk, czyli ja. No i to miał być taki żart, więc to z prawdą mam nadzieję, że nie ma nic wspólnego.
Plan serialu na Wspólnej został przeniesiony dla celów potrzeby scenarzystów Niani i tutaj będziemy próbować pokazać, jak odbywa się tak chociaż trochę praca na planie na Wspólnej. Już mi się mylą te wszystkie plany, gdzie jesteśmy teraz i kim ja jestem w ogóle. Natomiast mam nadzieję, że efektem będzie dużo, dużo dobrego śmiechu.
To jest skromniutki, maleńki epizodzik. Ale ponieważ kiedy proponowano mi to, mówiono mi, że właśnie szereg takich dość popularnych postaci bierze udział w tym serialu. Więc ja nie widzę powodu, dlaczego ja miałbym nie wziąć udziału. Tym bardziej, że scenka wydawała mi się taka śmieszna po prostu. No i tak jak wyszło, tak wyszło.
Dobry wieczór, dzień dobry. W końcu nie wiadomo, kiedy to pójdzie. Michał Wójcik, kabaret Ani Mru Mru, Polska B. Jest środek nocy, jest godzina 10, więc jest to bardzo wczesne poranne godziny, jak dla mnie. Więc jeszcze się nie obudziłem. Podobno mam odegrać jakąś bardzo, bardzo ważną rolę w moim życiu. Mam iść po korytarzu i mówić nie ta, nie ta, a może ta, ta, nie, nie ta. Znam ten serial nie tylko z polskiej telewizji, ponieważ znam ten serial, który był w wersji obcojęzycznej. No i podobał mi się, a teraz też mi się podoba. Fajna. Aga w porządku. Cool.
Przez bardzo długi okres czasu producenci serialu Niania dobijali się o moją po prostu rolę tutaj, żebym przyjechał i uświetnił swoim występem. No, w związku z tym, że gram w olbrzymiej ilości filmów, zwłaszcza angielskojęzycznych, to po prostu było ciężko, ale Udało się i w końcu jestem tutaj. No i oczywiście miałem dwie propozycje do zagrania, albo zagrać sprzątaczkę, albo dyrektora, więc jakby zgodziłem się na dyrektora. Stary, potrzebujemy nowej twarzy, ma być bystra i atrakcyjna, rozumiesz? Bystra i atrakcyjna, to wszystko. O! Na przykład ta! To jest krótka rola, ale przecież nie chodzi tutaj o to, żeby tutaj zaraz grać jakieś oscarowe role, po prostu chodzi o to, żeby w krótkim ułamku sekundy, przemazując się niejako przez plan, po prostu zaznaczyć swoją obecność i pokazać cały kunszt swoich umiejętności aktorskich.
Ktoś ma do nich numery telefonu? Nazywam się Roman Tuzimski-Brączkowski, jestem bratem Kutysowej i synem, nie pamiętam. Poważnie, nazywam się Waldemar Wilkołek. Mam tutaj zagrać taki 3-sekundowy epizod. Ja już generalnie chyba tak już taka moja rola będzie w polskim filmie, że będą mi proponowali role takie 3-sekundowe, że jak ktoś siedzi w kinie albo przed telewizorem i mu akurat upadnie długopis, to mnie przegapi.